Witaj na kanale Stawianie Baniek. Ja nazywam się Krzysztof Konik, jestem magistrem fizjoterapii i mistrzem w zawodzie naturopata. Dzisiaj porozmawiamy o tym, w jaki sposób stawiać bańki na rwę kulszową. Ale zanim to zaczniemy o tym rozmawiać, to najpierw musicie zdać, musisz zdać sobie sprawę z tego, czym ta rwa kulszowa w zasadzie jest. Tak klasycznie, mówiąc po, w języku medycyny obecnie konwencjonalnej, rwa kulszowa to jest ucisk na korzeń nerwowy, który daje ból promieniujący do kończyny dolnej. I często mylnie diagnozuje się, że ten ból w kończynie dolnej jest z ucisku na nerw z poziomu kręgosłupa. Ten nerw może być uciśnięty także na innych poziomach, może być uciśnięty w okolicy mięśnia pośladkowego, mięśnia gruszkowatego, może być też uciśnięty dystalnie, na przykład w okolicy mięśnia trójgłowego podudzia. Większość moich pacjentów, którzy przychodzą z tak zwaną przewlekłą rwą kulszową, długotrwałą rwą kulszową, taką rwą kulszową, która trwa trzy, cztery, pięć, sześć tygodni, to nie ma problemu tak naprawdę z dyskiem, tylko ma problem z uciskiem na poziomie mięśniowym. A jak to się objawia? Najbardziej klasycznie jest tak, że kiedy pacjent się rozchodzi, kiedy zaczyna chodzić, zaczyna się ruszać, to te bóle się zmniejszają. A najgorzej jest mu w trakcie rozruchu, kiedy na przykład wstaje z krzesła, kiedy wstaje rano na przykład po spaniu, no to wtedy te bóle są największe i po rozruszaniu one się zmniejszają. W związku z tym, jeżeli byłby to ucisk korzenia nerwowego z poziomu dysku, to dlaczego po rozruszaniu by się to zmniejszało, by się to leczyło, by to zmniejszało swoje objawy? No albo ten ucisk jest, albo go nie ma. Ucisku na korzeń nerwowy nie można rozchodzić, jeżeli to jest dysk, bo dysk się nie przesunie sam i nie e, zrobi przestrzeni dla korzenia nerwowego, w związku z czym objawy w ten sposób nie będą schodzić. Więc jeżeli jest to ból, który da się rozchodzić, albo jest to ból wybudzający w nocy, to tutaj jak najbardziej możesz zastosować aplikację baniek na kończynę. Na bazie doświadczeń gabinetowych i w oparciu o literaturę stworzyłem aplikację tak zwaną na rwę kulszową. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak to przystawić i nauczyć się, jak to stawiać, zajrzyj do linków w opisie pod tym filmem i zapisz się na bezpłatny webinar, na którym wszystko Ci dokładnie wyjaśnię, tak żeby Cię nauczyć, jak to robić. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.